Cześć, witajcie, z tej strony Husiek. Witajcie, słuchajcie, na premierze nowej strefy, szóstej strefy w Energylandii. Aqualantis z Abyssusem. Za chwileczkę zobaczycie całe otwarcie.
Dawno temu, w odległej części świata, było piękne królestwo zwane Atlantis. Jego mieszkańcy żyli w zgodzie z naturą i czcili władcę oceanu Abyssusa. Z czasem jednak ludzie zrobili się chciwi i roztrwaniali skarby oceanu. Zamiast czcić wodę i jej władcę, czcili ogień. Abyssus postanowił ukarać ludzi za ich zuchwalstwo i potężną falą zatopił Atlantis. Ocalała tylko piękna dziewczyna o sercu czystym jak woda, dlatego nazywano ją Aqua. Postanowiła oddać swoją duszę Abyssusowi i błagać go, aby w zamian za to nie uśmiercał mieszkańców Atlantis.
Poświęcenie Aquy wzruszyło serce Abyssusa, który wysłuchał jej próśb i nie uśmiercił mieszkańców Atlantis. Docenił odwagę dziewczyny i na jej cześć nadał miastu nazwę Aqualantis. Od tej pory mieszkańcy Aqualantis żyli szczęśliwie. Teraz czas na was, drodzy goście, abyście to wy ruszyli odkrywać naszą baśniową krainę. A legendę o Aqualantis opowiedzieli dla was artyści Energylandii. Zróbcie dla nich wielki
Cieszę się, że jesteście, bo serdecznie chciałbym powitać wszystkich gości Energylandii, którzy przyjechali właśnie dzisiaj specjalnie na otwarcie, na premierę nowej szóstej strefy Aqualantis. Osoby, które były nieco wcześniej, mogły przedpremierowo przetestować nasze atrakcje, ale o tym cii, teraz skupmy się na tym, co oficjalne. Witam serdecznie wszystkie media, które zechciały przybyć na dzisiejszą uroczystość, najważniejszą chyba w sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym, po to, żeby zarejestrować, opublikować i podzielić się ze światem tym, że Energylandia powiększyła się o kolejne sześć hektarów powierzchni. Wielkie brawa! Tym samym Energylandia zyskała dziesięć cudownych atrakcji. Wśród nich można wymienić, bardzo a propos tego, co się działo tutaj, czyli widowisko artystyczne, tyle że Aqua Jump, zupełnie nietypowe, wyjątkowe, jedyne takie u nas w Energylandii, które znajduje się tuż przy flagowym rollercoasterze Abyssus. Przy jego wejściu będziecie mogli podziwiać dzisiaj właśnie takie pokazy do wody Aqua Jump. Mamy oczywiście Grotto Expedition, czyli cudowna przejażdżka, w zasadzie przepłynięcie przez nasze atrakcje tuż obok czarnego rollercoastera typu Boomerang, o którym powiem za parę chwil nieco więcej. Mamy, kochani, także Burning Engine, czyli cudowna karuzela, gdzie możemy poczuć się jak strażak. To główna atrakcja dla mężczyzn, ale nie tylko. Tuż przy wejściu przy rollercoasterze Frida. To wciąż nie koniec. Mamy atrakcję familijną Storm Ship, czyli taki niewielki statek, który znajduje się tuż za zakrętem po lewej stronie. Tutaj zapraszam wszystkie rodziny. Oczywiście Tidal Wave Twister, czyli tak zwany disco coaster za moimi plecami po prawej stronie. Tutaj towarzyszy wszystkim potężna fala okrzyków, jak zresztą sama nazwa wskazuje, wave. No i okrzyki będą tutaj na pewno wydobywały się przez cały dzień. Ja przypominam, że Energylandia jest czynna do godziny dwudziestej. To wciąż nie koniec. Mamy Submarine Dive, niewielka karuzela dla dzieci. Mamy Waterworks przy wejściu do czarnego rollercoastera, o którym też za parę chwil powiem. Mamy także Magic Pump na samym końcu tej strefy, to także atrakcja dla dzieci. No i oczywiście czarny rollercoaster, o którym za chwileczkę jeszcze powiem. Przeciągam tę chwilę, bo tutaj za chwilkę pojawi się wyjątkowy punkt dzisiejszego programu.
Wrócę do naszej flagowej atrakcji, czyli Abyssus. Tutaj trzeba wyróżnić takie parametry jak ma- maksymalna prędkość sto kilometrów na godzinę, trzydzieści osiem metrów wysokości, tysiąc trzysta szesnaście metrów długości trasy, dokładnie tyle, ile ma drewniany rollercoaster Zadra, który znajduje się za waszymi plecami. No i przeciążenia sięgające cztery i pół G i pięć inwersji. I można by tak mówić i mówić, ale najlepiej się przejechać, do czego dzisiaj serdecznie Was zachęcam. Ale to nie jedyna flagowa atrakcja w naszej strefie Aqualantis. Mamy wspomniany czarny rollercoaster typu boomerang. To rollercoaster o nazwie Ekipa Light Explorers. I chciałbym Państwu zakomunikować oficjalnie, że Energylandia rozpoczęła zupełnie nowy projekt, współpracę z ekipą, a skoro mowa o ekipie, to na scenę chciałbym serdecznie zaprosić Friza. Wielkie brawa! Zapraszamy, zapraszamy. Scena jest Twoja, witaj. Jak po wczoraj?
No właśnie, jest okej. <laughs> Okay. Witam was wszystkich, miło was w ogóle widzieć. E, Bardzo się cieszę, że tutaj jesteśmy z całą ekipą. Chciałem w ogóle w ich imieniu podziękować. Właściwie to wam wszystkim, którzy tam jesteście, bo to dzięki wam. Dzięki. E, Pamiętam, jak trzy albo cztery lata temu byłem tutaj pierwszy raz w Energylandii, to ogromne na mnie wrażenie zrobiło to, jak profesjonalny to jest projekt. I dzisiaj, gdy widzę, że mamy tutaj swojego rollercoastera, no to kurczę, mega się jaram tym, po prostu, serio, to jest niesamowite, dlatego yy, dla, całego, dla całego zespołu Energylandii wielkie dzięki też. No i yy, tak naprawdę cieszę się, że ekipa jest na tyle silną marką, że właśnie Energylandia zaufała nam i razem stworzyliśmy coś takiego i mam nadzieję, że to jest dopiero początek naszej współpracy. E, I tym miłym akcentem chciałbym was wszystkich zaprosić do testowania całej tej strefy, a oczywiście do naszego rollercoastera najbardziej, ale wszystkie te rollercoastery są zarąbiste, Abyssus mega sztos, no i oczywiście nasz też daje czadu. Pozdrawiam serdecznie wszystkich, siema.
Zróbcie hałas, dziękujemy bardzo.
Zapraszam, dawajcie na rollercoastery. Ja też właśnie teraz idę z ekipą testować.
No właśnie, wyprzedziły moje słowa, które chciałem teraz powiedzieć. Kochani, my się tu jeszcze zatrzymujemy, natomiast ekipę będziemy mogli zobaczyć tam na szczycie już za parę chwil. Zobaczymy cudowny przejazd ekipy na naszym flagowym rollercoasterze Abyssus, ale wcześniej chciałbym zaprosić na scenę właścicieli Energylandii. Zapraszam panią Agatę Goczał, pana Marka Goczała. Zapraszam was, kochani, tutaj na sam środek, na sam środek, proszę, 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 śmiało. Niech państwo was zobaczą. Oddaję głos właścicielowi parku.
Dzień dobry Państwu, dziękuję serdecznie, że znaleźliście troszkę czasu, żeby świętować z nami otwarcie kolejnej strefy. Bardzo się cieszę, że jesteście z nami, bo bez Was Energylandia by nie istniała, nie moglibyśmy się w takim tempie rozwijać. Na pewno obiecuję Wam, że będziemy się dalej rozwijać. Jak Państwo widzieliście na głównym wejściu, budujemy kolejnego rollercoastera na następny sezon.
Także serdecznie dziękuję, że jesteście z nami i możecie razem z nami spełniać swoje marzenia. Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa, dziękujemy bardzo. Ale to wciąż nie koniec. Jak tutaj Państwa już mam, to zapraszam do przekładni, która, uwaga, ma takie bardzo ważne oznaczenie. I tutaj wszystkie media powinny zwrócić uwagę na stop, który aktualnie zaznaczony, i start, który odpali nasze wszystkie atrakcje. Ale kochani, media mediami, ale bez was z tyłu to się nie odbędzie. Czy pomożecie odliczać, czy tak? Nie słyszę, czy tak? Słychać, słychać było? Słychać było. No dobrze. No to w takim razie razem, tak jak na Sylwestra, będziemy odliczać od dziesięciu, ale bardzo powoli. I przede wszystkim głośno. No to uwaga. Dziesięć, osiem, sześć, cztery, dwa, start! I wielkie brawa, fanfary, kochani. Jeszcze, jeszcze parę chwil i na naszym rollercoasterze Abyssus zobaczycie ekipę, która będzie śmigała cudownym niebieskim czy też turkusowym rollercoasterem, pędząc sto kilometrów na godzinę. Kochani, przypominam, że dzisiaj mamy także siódme urodziny. Celebracja nowej strefy Aqualantis połączona z siódmymi urodzinami Energylandii. Życzymy wam samych najlepszych przeżyć. Życzymy wam udanej jazdy na naszych cudownych atrakcjach. Jest ich tutaj aż dziesięć. Korzystajcie, dobrej zabawy. Jak już jesteście tak w przejściu, to zróbcie hałas! Dobrej zabawy. Dziękuję bardzo. A media zapraszam na briefingi prasowe. Jestem do waszej dyspozycji jak zwykle po części oficjalnej. Dziękuję.